Jak wyciszyć umysł i zanurzyć się w chwili obecnej? Jeśli ci jest trudno się skupić na swoim oddechu, to spróbuj tej techniki, tego sposobu do rozbudzania świadomości. Jeśli skupisz swoją uwagę na dłoni, jeśli dłoń się zamyka i otwiera, tylko żeby to było jak najwolniej to robić, tą praktykę. I wtedy też się rozbudza świadomość, bo twoja uwaga skupia się na obecności, na tym akcie, jak dłoń się otwiera i dłoń się zamyka. Bo w praktyce obecności chodzi o to, żeby po prostu być świadkiem chwili obecnej. Bo jeśli się skupiasz na obecności, to zakorzeniasz się w teraźniejszości. A jeśli to ćwiczenie cię nudzi, to znaczy, że nie angażujesz się w to, bo nuda to jest brak uwagi. Bo jeżeli angażujesz coś uwagę, to nuda znika. Nuda nie istnieje, kiedy jesteś świadomy, obecny chwili obecnej. Po prostu to nie istnieje.